Hejka, cześć.
Siemanko, witamy Was z Wisły. Nie, z Istebnej. Tak?
Z Wisły.
No, z Wisły, dobrze powiedziałam.
Z Wisły, tak. Idziemy.
Tak, zgadza się.
Dzisiaj wybieramy się na Stecówkę. Z Wisły Czarnego.
Zgadza się.
Fajna taka ścieżka.
Zgadza. No, taka fajna popołudnie.
Droga asfaltowa.
Spacerowa.
Są dwie, dwie trasy do wyboru.
Jest taka, taka leśna, no nie bardziej jest taka asfaltowa tutaj.
Leśna i asfaltowa. Idziemy asfaltową, bo na takie popołudnie, żeby szybko dojść i bez jakichś przeszkód.
<laughs> Zgadza się.
Chodzi o to, żebyś nie musiał nosić, po prostu powiedz, <laughs> powiedz wprost.
To też, też dokładnie, też taki jest zamiar pójścia tą trasą.
<laughs> Żeby, żeby małe nogi dały radę. Po kamieniach ciężko małym nóżkom.
Ale sobie tak idziemy. No.
Dobra, no to lecimy.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
Prosto tam, asfaltem.
Prosto przed siebie.
A tam co jest?
Nic tam nie ma.
Taka leśna dróżka. Zobacz, ile szyszek spadło.
Wiem. Robimy. E, będzie kojarzyć wszystko. E,
Na dół, z górki. To nie ma górki, musisz poczekać, aż będzie górka.
Patrzcie, ile szyszek wisi.
No.
Ale ci fajnie kamienie brzęczą.
ja się ją pakowałam.
Mhm, nie rozpakowała, trzeba rozpakować.
Trzeba je rozpakować po dzisiejszej wycieczce. Co?
No. No bo jak idzie to...
Kościółek na Stecówce. Kilka lat temu był doszczętnie spalony.
Bo był drewniany.
Był drewniany, ale widzę odbudowany.
Idziemy do kościoła?
Nie, teraz idziemy do schroniska.
W całości praktycznie. No to co, jesteśmy na miejscu.
Tak.
Uwaga, daj mi rękę.
Punkt kulminacyjny.
Powiesz nosić?
Fatima.
Mhm.
Parking kościelny.
A jak tutaj ktoś chce iść tutaj właśnie na mszę?
Msze od dziewiątej i jedenastej w niedzielę.
W niedzielę, tylko w niedzielę.
Coś chce iść.
I tu jest ten kościółek.
Tutaj. To jest ten kościółek.
Bardzo proszę, uśmiechnąć się.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Zobaczymy, czy jest otwarte, a chyba nie.
It's getting hard to talk to you.
Otwarte jest!
Only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
I co? Zbliżamy się do takiego schroniska, tak?
Tak, tam jest schronisko.
I tam jest duża góra?
Tam można zamówić sobie oczywiście jedzonko i to schronisko jest czynne e, do osiemnastej. A od której to nie jest napisane.
No to akurat
Od ósmej chyba do osiemnastej.
Tak, chyba tak, zgadza się.
zdążymy. Takiej podróży to musi być posiłek. I coś do picia.
No taki
Tak, do picia.
No.
Po takiej wyprawie ciężkiej.
No, no.
Bardzo ciężka wyprawa.
Co tam wyczytałaś ciekawego?
Że to jest szlak Habsburgów. Że Habsburgowie...
Muszę iść na huśtawkę.
Pójdziemy na huśtawkę. Że Habsburgowie w tych lasach tutaj polowali na głuszce. Wytukli kiedyś tysiąc sto ptaków na jakimś polowaniu. <laughs> Tak jest napisane.
No to ładnie.
Tamtą, tamtą stronę jak pójdziemy, to możemy dojść na Baranią Górę. Dwie, dwie godziny trzydzieści, to trochę daleko stąd.
O! Aha. A tutaj z powrotem.
No a tamto to, to z powrotem na Szarcule, nie? I do Wisły Centrum. cztery dwadzieścia do Wisły Centrum na nóżkach.
Aha. Dwie i pół godziny na Baranią, tak?
<laughs> Dwie, dwie i pół godziny na Baraniu. I jeszcze coś tam, jeszcze, jeszcze jeden taki śmieszny szlak. Pół godzinki się tam idzie, ale nie wiem, co to za górka, bo zapomniałam.
Aha.
Taki spoko.
Dobra, zbieramy się.
Na huśtawkę.
Karolina chce iść na huśtawkę do prezydenta jeszcze, no to chyba pójdziemy.
A, no to.
Nie wiem, czy prezydent nie zamknie swojego zameczku przed nami. Może zdążymy.
A, zdążymy, zdążymy.
It's all the things you never show.
There are the things I want to know.
Ten symbol oznacza, że znajdujemy się na szlaku Habsburgów. Takie charakterystyczne chy.
No rzucaj. Mocno.
O, klapa.
A.
O.
Leci, leci, leci.
Zobaczcie.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Zameczek prezydenta w Wiśle.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be
Jak się tutaj huśtał prezydenta?
<laughs>
Dobre ma te huśtawki?
Nowy plac zabaw.
<clears throat> A ciekawe, czy sam prezydent też się huśtał na, na tych huśtawkach.
Myślę, że ma za długie nogi, żeby się huśtać.
Nie testował?
A może testował, kto wie?
Bo to skrzypi ta huśtawka, to może to z tobą.
Ja się śmietam.
Już się nie chcesz huśtać?
Tam jest, tam, tam jest prywatna rezydencja.
Źle się huśtał tego prezydenta. Chodź,
A widziałeś tą ławkę grającą?
To kto gra?
No?
Ja cię nie widziałam.
No to chodź zobaczyć.
To zalecę.
Chodź.
Uwaga.
Ławeczka grająca.
Tak?
No?
Widzisz? Ławeczka grająca. Spróbuj to, zobacz. Gra to? O,
Fake, fake to jest.
coś to popsute jest u prezydenta.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Koniec wycieczki na dzisiaj.
Musimy kiedyś do prezydenta wpaść.
Na kawę.
Na kawę.
Albo z nim pogadać.
No jak on tutaj jest, to nie można z nim pogadać, bo zamykają drogę.
Dobra, to co, wracamy, tak? Koniec wycieczki na dzisiaj.
Trzymajcie się, siemanko, bądźcie z nami znowu na bieżąco i do zobaczenia do następnego vloga.
No, papa.
Pa!
Heja, heja, cześć.